Proszę, pan radny Kaczor.
Ja jeszcze raz, proszę Państwa, wrócę do tego, że nie pisałem skargi na pana wójta. I teraz tak, zgodnie ze statutem, paragraf 28, w razie uznania odpowiedzi za niezadowalającą, radny, który wystąpił z zapytaniem, może zwrócić się do przewodniczącego Rady o nakazanie niezwłocznego uzupełnienia odpowiedzi. Potraktowano to jako skargę. Okej, teraz ja mam pytanie, kto z Państwa czytał moje pismo? Z radnych. Tą moją skargę mówię. Kto z Państwa czytał?
Ja.
Dwie osoby. Więc dlaczego dziwię się, że jeżeli to była skarga, dlaczego radni się z nią nie zapoznali? Darek, ty mi sam, przepraszam panie przewodniczący, ty sam udostępniłeś mi, napisałeś, że uważasz to niezasadne, zostało to przegłosowane. Ja uważam, że jeżeli pisałbym skargę na pana wójta, pisałbym to do Rady Gminy. Procedura jest taka, że powinna nad tym pochylić się komisja rewizyjna. Powiedziałeś mi, że pan wójt odpisał mi to, co odpisał, więcej nie napiszę. W swoich pismach prosiłem o udostępnienie pewnych dokumentów. Pan wójt mi powiedział, że były przeprowadzone kontrole z gminy, z ministerstwa. Żadnego protokołu w tych pismach, które otrzymałem, nie ma odpowiedzi pana wójta. A ustawa o dostępie do informacji publicznej mówi, artykuł 14. Udostępnienie informacji publicznej na wniosek następuje w sposób i w formie zgodnych z wnioskiem. Jeżeli bym zażądał na płycie, musicie mi to Państwo zrobić na płycie. Zadałem pytanie, oczekuję odpowiedzi, a dokumenty poprosiłem tylko dodatkowo. Artykuł 12. Informacja udostępnia się na wniosek i oznaczone one są danymi określającymi podmiot udostępniającemu, a więc informacje, czyli chodzi mi o organ władzy publicznej, dane, pieczątka jakaś, kto to podpisał, nie ma nic. Drugie, dane, muszą być dane określające tożsamość osoby, która wytworzyła dany dokument. Zaraz Państwu coś pokażę. Dane określające tożsamość osoby, która udostępniła informację. Może to być wójt albo osoba upoważniona przez pana wójta. I dane, data udostępnienia. Ja dostałem takie dokumenty od Państwa, że mam wrażenie, że tu mam, pan Pawlaczyk się podpisał, a tu jest coś takiego. Zatwierdzone wykonanie pracy animatora przez upoważnionych przedstawicieli jednostki samorządu, nie ma nic. Kiedy to wpłynęło? Tworzyliście Państwo te dokumenty pode mnie? Gdzie jest pieczątka, data wpływu? Teraz kto to wytworzył? Jeżeli bym z tym chciał iść do prokuratury, bo są jakieś, to mi to odrzucą, że to są tylko zwykłe śmieci.
Mało tego, myślę, że w Gostyniu przez nieuwagę dostałem dokumenty oryginalne. Chyba że ten pan daliście mu kartkę i przepisał z tego, co macie. Proszę bardzo. To nie jest ksero. Nie jest podpisane nic.
Nie, bo pan Katoła szykował te dokumenty pod pana Kaczora.
No to znaczy szykował, aha, nie było i zostały zrobione, Bogusia, zobacz, to jest oryginał, wy tego nie macie z tego wynika.
No. Dobrze, i on tak.
No to jest śmiechu warte. Dlatego mówię, zadałem pytania i prawdopodobnie te dokumenty zostały na kolanie stworzone. Po którejś, jak zadawałem pytania, to ktoś z radnych poszedł, no bo w Gostyniu jeszcze gorzej niż, jeśli chodzi o Orlika, niż w Stuchowie. Tak samo zadawałem pytania odnośnie tam planu pracy pana tego animatora i od pana wójta w jednej odpowiedzi dostałem taką odpowiedź, że pan Pawlaczyk w swoim harmonogramie pracy wpisał drugi tydzień ferii szkolenie w Spale. Jak zadałem pytanie, to później dostałem odpowiedź, że był na urlopie w tym czasie. I mam wrażenie, że te dokumenty zostały tak stworzone. Mało tego, tutaj to jest chyba skserowane, a podpis oryginalny. No tak się dokumentów nie tworzy. Co ja z tym zrobię, jakbym chciał iść do prokuratury? Jeszcze raz? Zgodnie z ustawą o informacji publicznej. Jest to tak niechlujnie zrobione, że aż przykro. Tu nikt nie wiem, kto to zrobił. Nie wiem, kto to kserował. Co to jest?
Znaczy, jeśli można. Czy rozumiem, że pan ma zastrzeżenia do ksero?
Nie, nie. Wie pan, jeżeli nie do ksero, tylko tu nikt się pod tym nie wiem, czy się ktoś nie chce podpisać?
To się na ksero nie zrobiło.
Kto wytworzył informację?
Chodzi o
Teraz mam pytanie. Dlaczego no jest tutaj...
prawidłowe.
Załączniki, które były dołączone do każdego pisma.
Tak, teraz mam tak.
Prawidłowe jest oryginalne.
Dlaczego nie ma daty wpływu, kiedy ten pan to złożył? Bo to jest jednorazowo ciurkiem, nie na poszczególne miesiące, tylko tak zrobione styczeń, luty i nie ma tutaj daty, że wpłynęło powiedzmy na koniec miesiąca, na podstawie tego państwo płacicie. Temu panu robicie wypłaty. A tu nie ma wpływu nawet. Kiedy to wpłynęło? Może wpłynęło dopiero jak ja zadałem pytanie? No dobrze, ale ja mam pytanie. I ma obowiązek złożyć ten raport pracy?
Do mnie nie ma obowiązku. To jest obowiązek wynikający z umowy spisanej z panem, który finansuje tak zwany projekt, program animatorów Orlika.
Okej, ale ten pan dalej jest, ale tu też nic nie jest.
I ten pan musi prowadzić dzienniczek.
Nie musi tego
Widocznie przeoczony, no, niech się nie dopatruje pan zaraz takich rzecz, bo jeśli pan ma zamiar z tym iść do prokuratury,
Ja się niczego nie dopatruję, tylko nadal twierdzę, że nie pisałem skargi.
bo mogłem też zadać panu pytanie, jaki szczególny interes publiczny panu przyświeca, żeby tę informację uzyskać. Darowałem sobie, bo przecież to wszystko jest do wglądu w urzędzie.
Ale trzeba było zadać pytanie, to by pan odpowiedział.
Jeśli celem jest przekazanie tego do prokuratury, to mógł pan uściślić swoje zapytanie i bym wtedy zrobił.
Nie, ja nie chcę do prokuratury przekazywać, tylko pokazałem Państwu, że zgodnie z ustawą o informacji publicznej powinno być to rzetelniej zrobione.
Szanujmy się nawzajem.
Kto to skserował, kto to wytworzył, data, to nie ma nic.
Proszę pana, pan się zwracał do mnie jako radny, więc tutaj ustawa o udzieleniu informacji publicznej nie ma, że tak powiem, zastosowania, ponieważ pan jest radnym, ja jestem zobowiązany panu udostępnić wszystkie. Zresztą każdemu, ale w innej formie. Pan jako radny ma dostęp do wszystkich dokumentów w każdej chwili, więc uznałem.
Więc prosiłem o protokoły nie z pracy, tylko pan mi powiedział, że były przeprowadzone kontrole, że gmina przeprowadzała kontrolę, jeżeli jest kontrola, to jest protokół. Jeżeli przeprowadzał...
Niekoniecznie. Jest tylko anotacja w dzienniczku prowadzonym przez pana prowadzącego Orlik i tam jest anotacja, że skontrolowałem w dniu tym i tym. No.
Okej.
Więc żadnych protokołów, gdyby jakieś były uwagi, to pewnie bym dostał taki protokół, zostałby sporządzony i przesłany do mnie celem rozpatrzenia. I takich zdarzeń nie było, w związku z tym nie ma takich protokołów. No to jest również jakiś tam argument, że kontrole, które wyrywkowo były prowadzone, nie stwierdziły takiego faktu, że kogoś nie ma na Orliku, czy źle prowadzone są zajęcia.
A panie radny, ja panu na komisji próbowałem wyjaśnić, dlaczego w tej formie, że tak powiem, zaproponowałem rozstrzygnięcie, gdyż jako przewodniczący Rady niestety no, ustawodawca nie dał mi żadnych instrumentów zmuszających wójta do, że tak powiem, realizacji jakichkolwiek tam posunięć. Jedynym... Zaraz, dobrze, mogę, ale przepraszam, ale ja ci, Darek, nie przeszkadzałem i chciałem skończyć.
28, to ja to, ja, nie, Darek, ja tylko powiem tak. Dobra, okej, przepraszam. No przepraszam. Przepraszam, Darek.
I uważałem, zresztą skonsultowałem to, nie był to, że tak powiem, tylko mój wymysł, skonsultowałem to w urzędzie, z Urzędem Wojewódzkim i dlatego przedłożyłem projekt uchwały.
I teraz
Jeśli uchwała nie zostałaby przyjęta, to znaczy, że wójt byłby, że tak powiem, zobligowany do wykonania tej uchwały, czyli do udzielenia, że tak powiem, szczegółowych i tam innych odpowiedzi. No a mówię, ja jako przewodniczący Rady jest zapis w statucie, jest zapis w ustawie, ale tak naprawdę ustawodawca, że tak powiem, nie stworzył żadnych instrumentów dla przewodniczącego, żeby te zapisy mógł, że tak powiem, egzekwować. No sam dobrze o tym wiesz, że przewodniczący Rady nie ma żadnego, że tak powiem, żadnego przełożenia na pracę wójta. Jedynie Rada w formie podjętych uchwał, że tak powiem, obliguje wójta do wykonywania zadań. Wójt jest zobligowany do wykonywania uchwał Rady i dlatego dlatego taki mi przyświecał cel, a nie dlatego, żeby to, że w twoim piśmie nie było akurat w nagłówku słowa skarga, no ale z treści tego pisma Należało wnioskować, że jako radny skarżysz się na działania wójta w temacie nieudzielania, że tak powiem, odpowiedzi na złożoną interpelację.
Wystarczająco. Dobrze, Darek, wszystko się zgadza. Tylko mam pytanie w takim bądź razie, dlaczego radni z tą odpowiedzią nie dostali mojego pisma, żeby się mogli z nim zapoznać. To znaczy, że głosowali tylko na podstawie, że napisałeś niezasadna i to jest wszystko. Bo ja rozumiem, żeby... Bo się...
Duchy.
Ale nie, na komisjach było, tylko nikt z radnych powinien to pismo dostać. No moją skargę, no jeżeli to już jest skarga, to powinien radny to dostać, że czyta moją skargę i czyta uzasadnienie przewodniczącego rady, a tak to co z tego wynika?
W materiałach w Radzie mam pismo pana Kaczora, mam w materiałach skargi i wnioski. Nie sugerowałam się niczym, jedynie Rada powiedziała mi, że mam to uznać jako skargę i Urząd Wojewódzki.
Ale Bogusia, nie, niech to będzie skarga, okej, niech to będzie skarga.
Tak. Moja wina, że nie wysłałam do radnych, okej.
Bo powinni dostać.
No dobrze, wysłałam wszystko, tylko akurat tego nie wysłałam.
Wtedy...
Moja wina.
Ale czy mogę, Bogusia, pani mi pozwoli skończyć, czy nie?
Przepraszam. I tak, już skończyłam, proszę bardzo.
Mam nadzieję. I dlatego radny by sobie porównał odpowiedź pana przewodniczącego i moją skargę. Może wynik głosowania był inny, a tak byłby inny, a tak co z tego wyszło? Nic. Dziękuję, to wszystko.
Proszę bardzo, czy ktoś by chciał?